Cześć, dziewczyny.
Cześć.
No czemu nie wchodzicie?
Fachowiec wyłapuje pająki.
Pająki?
Tak, facet hodował, rozpełzło się to cholerstwo po całym mieszkaniu.
Ale takie duże?
Nie, takie małe pajączki, krzyżaczki. No pewnie, że duże, jak z dżungli jakiejś.
Już można.
Dobra. Możemy już otworzyć okno, nic nie ucieknie?
A tak, można.
Czas zgonu.
Spore opuchnięcie. Wyraźny gigantyzm pośmiertny. Trudno powiedzieć. Temperatura przyspieszyła rozkład ciała.
Pająki muszą mieć ciepło. Właściciel miał dodatkowy system ogrzewania mieszkania, więc klimat w środku jest tropikalny.
Panie prokuratorze?
Markowy garnitur. Wszystkie te terraria są otwarte. No, pająki same tego nie zrobiły.
Ktoś musiał to celowo zrobić i w ten sposób je wypuścić.
Tadeusz Dregan, urodzony w 1973. Suwałki.
Witek! Patrz! Jakby wziąć nasze dwie pensje, pomnożyć przez 50 lat, no może by się uzbierało, co?
No.
Co z tobą?
Pan komisarz najwyraźniej boi się pająków.
Boi się. Taki żarcik.